Leń podobny jest do zbukanego kamienia. Wszyscy nim zgardzą, bo jest bez wartości. Do krowiego nawozu porównuje się leniwego. Każdy, kto go dotknie, otrząśnie rękę. Niewychowane potomstwo przynosi wstyd ojcu. Tym gorzej, gdy jest to córka. Rozsądna córka dziedziczyć będzie po swoim mężu. Lecz bezwstydna zasmuci swego ojca. Zuchwała kobieta przynosi wstyd ojcu i mężowi. Obydwaj będą nią pogardzać. Mowa w niewłaściwym czasie jest jak muzyka w żałobie. Rózgi i karność zawsze są mądrością. Synowie, którym nie brak niczego i żyją w dostatku, zapomną o niskim pochodzeniu swoich rodziców. Synowie nadęci pychą i bezkarnością, Plamią szlachetne pochodzenie swoich rodziców. Kto uczy głupca, skleja rozbite skorupy, lub budzi pogrążonego w głębokim śnie. Mówić do głupca to jak rozmawiać ze śpiącym, który na końcu spyta, o co chodzi. Płacz nad zmarłym, bo stracił światło. Płacz też nad głupcem, gdyż stracił rozum. Lżej płakać nad zmarłym, ponieważ odpoczywa. Życie dla głupca jest gorsze od śmierci. Siedem dni trwa żałoba po zmarłym, a po głupim i bezbożnym przez całe życie. Nie wdawaj się z nierozumnym w długie rozmowy i nie odwiedzaj pozbawionego rozumu. Strzeż się go, byś nie miał przykrości, abyś się nie ubrudził, gdy będzie się otrząsał. Oddal się od niego, a znajdziesz spokój. Nie będziesz miał do czynienia z jego głupotą. Czy jest coś cięższego niż ołów? Jakie jest jego imię, jeżeli nie głupiec? Piasek, sól i kawał żelaza są lżejsze od człowieka nierozumnego. Jak drewniana belka wiążąca budowlę przy drganiach ziemi się nie poluzuje, tak serce, umocnione przemyślną decyzją, w żadnym czasie nie traci pewności. Serce wsparte na mądrym przemyśleniu jest jak ozdoba wyrzeźbiona na gładkim murze. Ogrodzenie ustawione na szczycie gór nie ostoi się przed wiatrem. Podobnie serce uległe rozważaniom głupca nie oprze się lekkiemukolwiek lękowi. Kto drażni oko, wywołuje łzy. Kto uderza w serce, wyjawia uczucie. Kto rzuca kamieniami w ptaki, te nie płoszy. Kto obraża przyjaciela, traci przyjaźń. Jeśli byś wyciągnął miecz na przyjaciela, nie rozpaczaj, możliwy jest odwrót. Jeżeli otworzyłeś usta, by mówić przeciwko przyjacielowi, nie bój się, możesz się z nim pojednać, ale obraza, pycha, wyjawienie sekretu i cios zdradliwy to wszystko oddali każdego przyjaciela. Zdobądź zaufanie bliźniego. Gdy jest w potrzebie, abyś się wzbogacił w jego dobrych chwilach. Pozostań z nim w czasie nieszczęścia, a będziesz miał udział w jego dziedzictwie. Jak para w piecu i dym zapowiadają pojawienie się ognia, tak obelgi poprzedzają rozlew krwi. Nie będę się wstydził bronić przyjaciela i nie będę się przed nim ukrywał. Jeżeli spotka mnie strata z jego powodu, każdy, kto o tym usłyszy, będzie się go wystrzegał. Kto może pozostawić straż przy moich ustach i na moich wargach skuteczną pieczęć, aby mnie upadł z ich powodu i by mnie mój język nie zgubił?